W wyniku paktu Ribbentrop-Mołotow Chełmszczyzna, Zamojszczyzna stają się wschodnimi granicami generalnego gubernatorstwa. W pierwszej kolejności obserwujemy tam proces Holokaustu, zagłady ludności żydowskiej w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. I oczywiście również na obszarze szerzej Lubelszczyzny obozy zagłady dla jeńców radzieckich, którzy uciekając z tych obozów tworzą zresztą organizacje partyzanckie. A potem, kiedy dokonuje się Holokaust, to zaraz później, w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zaczynają się wysiedlenia z Zamojszczyzny. Kilkanaście tysięcy ofiar, ponad sto tysięcy ludzi wypędzonych, kilkadziesiąt tysięcy uciekło samodzielnie. I co ciekawe, częściowo w tym procesie zniemczenia Zamojszczyzny bierze udział też miejscowy aparat ukraiński w służbie niemieckiej, miejscowa policja pomocnicza, w tym część granatowej, bo część polskiej policji granatowej na wschodnich rubieżach G G to była ukraińska policja granatowa. Do tego dochodzą ukraińskie jednostki pomocnicze, ukraińskie bataliony pomocnicze. Ukraińcy służą w niemieckich jednostkach policyjnych i wojskowych na tym obszarze. W związku z czym miejscowa ukraińska policja, miejscowe ukraińskie siły samoobrony są zinfiltrowane przez ukraińskich nacjonalistów, zresztą różnych opcji politycznych, bo pamiętajmy, że Ukraińcy, tak jak Polacy, byli przecież podzieleni politycznie w swoich koncepcjach wojny o niepodległość. I od roku czterdziestego drugiego zaczynają się pierwsze starcia polskiego podziemia i ukraińskiego podziemia. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim mają miejsce jeszcze epizodyczne na obszarze Chełmszczyzny i Zamojszczyzny działania związane z niszczeniem ludności ukraińskiej. Częściowo w samoobronie, częściowo w ramach odwetu, ponieważ Ukraińcy razem z Niemcami utożsamiani są z krzywdą Zamojszczyzny. Ale rok czterdziesty drugi w wymiarze wielkiej statystyki nie wydaje się jeszcze bardzo tragiczny.
No ale ile ofiar za sobą pociągnął?
Według współczesnych wyliczeń ginie około czterystu ukraińskich cywilów. Ale kiedy rok czterdziesty drugi przemienia się w rok czterdziesty trzeci, to mamy rzeź wołyńską. Ona koreluje z polskimi próbami odpowiedzi na obszarze Chełmszczyzny, czy szerzej na obszarze dystryktu lubelskiego. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim odnotowujemy zabicie około ośmiuset do dziewięciuset Ukraińców ze strony polskich organizacji konspiracyjnych. Mówimy oczywiście zarówno o ludności cywilnej, jak i o Ukraińcach w służbie niemieckiej, jak i o nacjonalistach ukraińskich, jak i o ukraińskich siłach samoobrony.
No a kiedy te nasze działania nabierają na sile?
Po szoku wysiedleń z Zamojszczyzny, po gigantycznym szoku wydarzeń na Wołyniu, my jako strona polska, mówię o dowództwie Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich, powoli puszczają nam hamulce, bo Skala zbrodni ukraińskich na wschodzie jest gigantyczna i oprócz samoobrony rodzi się żądza odwetu. Wykonania znacznie mniejszej w skali, ale podobnej czystki etnicznej co do zasady. Pod koniec roku czterdziestego trzeciego, aby zastraszyć Ukraińców na Chełmszczyźnie, na Zamojszczyźnie. Nasze podziemie podejmuje coraz bardziej brutalne działania. Generał Bór-Komorowski będzie potem wspominał, że wydał rozkaz, aby wszystkich, którzy sprzyjają ukraińskim ludobójczym nacjonalistom, aby wsie podejrzane o kolaborację z nimi wycinać w pień. Nie ma absolutnie żadnego znaku równości między rzezią wołyńską, która była gigantycznym procesem ludobójczym zaplanowanym na zimno, a polskimi działaniami na obszarze Chełmszczyzny i Zamojszczyzny. Ale przywołuję ten przykład, żeby pokazać, jakie to było tragiczne pogranicze kulturowe, że ludzie żyli tu ze sobą od setek lat, a w czasie drugiej wojny światowej po prostu zaczęli się wzajemnie mordować, będąc pod okupacją w ogóle innego państwa. I ta kulminacja naszych działań przypada na marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. My, spodziewając się, że na obszar Zamojszczyzny i Chełmszczyzny wkroczą wkrótce z Wołynia duże zgrupowania, na przykład U P A, to żeby przeciwdziałać temu, aby miały oparcie w terenie, zaczynamy proces pacyfikacji wsi ukraińskich. To przejdzie do historii jako tak zwana rewolucja hrubieszowska. To jest przede wszystkim okres między dziesiątego a dwudziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy połączone oddziały Armii Krajowej i batalionów chłopskich zaczęły mordować ludność ukraińską. Spaliliśmy kilkadziesiąt wsi, zamordowaliśmy według różnych szacunków dwa trzy tysiące Ukraińców. Skala naszego uderzenia w ludność cywilną ukraińską tak bardzo koliduje to z przyjętymi w Armii Krajowej normami, że my wkrótce odpuszczamy, że tego rodzaju działania ludobójcze kłócą się z ideą Armii Krajowej i budzą sprzeciw rządu w Londynie. Więc Armia Krajowa stopniowo od kwietnia czterdziestego czwartego roku wycofuje się z tego procesu.